Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale nożosfera kropka p l. Z racji na zaistniałe okoliczności stwierdziłem, że można będzie e, coś nagrać. Znalazł się na to czas, w związku z czym dzisiaj chciałbym zaprezentować nóż Raptorartura, model starsza siostra Angeliny w dosyć wyjątkowej wersji. E, co my tu mamy? Fikset jaki jest, każdy widzi, blacha trzy milimetrowa bodajże M trzysta dziewięćdziesiąt. Ta głownia jest trawiona elektrochemicznie, potem była polerowana pastą diamentową, żeby uzyskać taką matową, powiedziałbym, powierzchnię. W rzeczywistości ten nożyk jest troszeczkę chyba ciemniejszy niż to, co wy widzicie na, na ekranie. Wysoki, płaski szlif, na górze rampa, logo Artura, rękojeść, najciekawsza część tego noża. Mamy tutaj włókno węglowe i druga część, która jest absolutnie niesamowita, czyli laminat z miedzią, miedziane piny i, i miedziane przekładki. Na wyjątkowość tego noża też składa się to, że jest on w związku z zastosowanymi materiałami na rękojeści cholernie ciężki. Znaczy ciężki jak na, jak na powiedziałbym, rozmiar, porównując do, do innych noży tego rozmiaru, na pewno ciężki. To, na co warto zwrócić uwagę, to oczywiście na wykończenie, na to, jak idzie fałszywka, a idzie, ups, a idzie tak samo z obu stron. Podobnie zobaczcie, jak, jak to wygląda tutaj. No jest w zasadzie idealnie symetrycznie. Nie wiem, na ile jestem w stanie ustawić ten nóż, tak jakbyście to widzieli, ale, ale naprawdę jest super. Zresztą no to jest nie dziwota, bo raczej kilka ładnych noży od Artura widziałem, kilka mam i, i po prostu tak to wygląda. Więc tyle, jeżeli chodzi o głownię. No i druga, druga część, czyli, czyli ta rękojeść wspaniała. Włókno węglowe, jest dużo fanów włókna. Ja szczerze mówiąc nie jestem jakoś... Te wzory mi się takie wydają. Nie wiem, dużo bardziej wolę G dziesięć, ale w tym nożu to wygląda ekstra. Natomiast nie, nie jest zajawą tutaj ta pierwsza część, tylko ta druga.
No ten laminat z tą miedzią wygląda obłędnie. Z tego, co chyba Artur też pisał w wątku, podobno jakoś paskudnie się go yy, obrabia, więc jeżeli chodzi o część knife makerską, to chyba yy, nie jest jakoś zbyt wdzięczny yy, przy obróbce. Tu jak widzicie również z miedzi są przekładki. Staram się pokazywać go dosyć blisko, żebyście zobaczyli sobie, na jakim poziomie ten nóż jest wykończony i na ile symetrycznie są zrobione obie, obie jego części. E, tak jak powiedziałem przed chwilą, to co jest w nim specyficzne, to jest jego waga. Ja niestety nie mam, kiedyś miałem taką, e, taką wagę jubilerską, niestety jej nie mam obecnie, więc nie powiem Wam dokładnie, ile on waży. Natomiast e, no jest, jest naprawdę, jest naprawdę ciężki. Zaraz zrobimy jakieś porównania. Yy, czy coś użytkowo mogę powiedzieć? Yy, troszkę się nim pobawiłem, postrugałem jakieś patyki, yy, takie rzeczy. Fajnie, ta rękojeść ma dosyć specyficzny kształt, to znaczy w porównaniu do standardowych projektów jest zdecydowanie w drugiej części tutaj węższa niż normalnie, natomiast yy, w mojej małej dłoni ten nóż leży idealnie. Mam sporo tutaj miejsca jeszcze, żeby sobie zmienić chwyt, czy coś tam sobie pocudować. Rampa na, na kciuk w idealnym miejscu. Fajnie też, jeżeli chodzi o, o grubość tych okładek, one, one bardzo fajnie mi, mi wypełniają rękę. Jeżeli chodzi o tą, nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest powłoka, raczej wykończenie albo trawienie, to nie jest ono raczej zbytnio trwałe, jak sobie, nie wiem czy to, o, może tego nie będzie widać do końca, no ale spróbuję wam to, spróbuję to pokazać. O, widzicie, one przy robieniu czegokolwiek, te wszystkie na przykład poziome takie wybłyszczenia, no to na przykład przy struganiu czegokolwiek gdzieś tam to się wybłyszcza. Tutaj też ten nóż ma już sporo mm, takich wybłyszczeń idących wzdłuż grzbietu. Mm, nie wiem, może to jest od gąbki, albo może od tego, że e, tam w, w pochewce jakiś syf się dostał i to się rysuje. E, no, więc, więc tyle, jeżeli chodzi o tą część.
Także nóż jest y, użytkowo o tyle specyficzny, że uważam, że jest wygodny, jest piękny, natomiast jest też y, ciężki bardzo. Y, pochewka. Pochewka jest od Skippera. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o... Y, Jezu, od Skippera powiedziałem, od Sipera. Y, jeżeli chodzi o pochewki, to Artur z nim współpracuje przy, przy wielu swoich nożach. Muszę powiedzieć, że dla wielu znajomych, z którym ja pokazywałem ten nóż, ta pochewka nawet była dla nich bardziej interesująca niż sam kozik. Jak widzicie, tu się bardzo dużo dzieje. Wszystko też jest zrobione bardzo dokładnie, bardzo elegancko. Natomiast ja, nie, ja szczerze mówiąc nie przepadam za takim barokowo ozdobnym stylem. Wolałbym coś prostszego, ale tutaj to był jakby zestaw, więc nie miałem nic, nic do gadania. Natomiast też nie chcę, żeby to było odebrane, że coś tu jest źle. Jest naprawdę kawał pochwy robiący super wrażenie, ale ja lubię proste, nudne rzeczy, więc dlatego może nie jest to moja para kaloszy. Jeżeli chodzi o totalnie taką użytkową stronę, to wydaje mi się, że projekt jest bardzo fajny, natomiast zdecydowanie w jakiejś standardowej rękojeści na pewno jest dużo, dużo, dużo lżejszy. Mam nadzieję, że teraz Artur się nie obrazi, bo podobne wrażenie, jak się nóż bierze do ręki, ma jedna z klasyk cepeliniarskich, czyli Book Buck sto dziesięć. On też jest, też jest ta rękojeść cięższa. Te noże są bardzo podobnego rozmiaru. Powiedziałbym też, że podobnej wagi ten fix jest, nie wiem, no, nie, ma, nie mam wagi, więc nie chcę tutaj jakichś głupot naopowiadać, ale być może ten fixed jest nawet troszkę, troszkę cięższy od tego Baka sto dziesięć. No i co? Zrobimy jeszcze porównanie jakieś takie z bardziej znanymi nożykami. Jeżeli chodzi o foldery, Ontario Rat jeden, całościowo w zasadzie identyczne noże, jeżeli chodzi o długość całości. No i kurczę, najlepszy folder na rynku, o czym wszyscy wiedzą, mam nadzieję. Spyderco Tenacious. Sporo krótszy, długość krawędzi tnącej też gdzieś tam z półtora centymetra krótsza jest przy tenku. Możemy jeszcze sobie dać jakieś takie dwa noże z półki wyżej, jeżeli chodzi o, o foldery, czyli Osborna dziewięćset czterdzieści Benchmade i najlepszą zetkę, jaka kiedykolwiek wyszła, czyli Zero Tolerance siedemset siedemdziesiąt. No, już mniej więcej wiadomo, jakich rozmiarów ten nóż Artura jest. A w ogóle jak kupujecie nóż od Artura, to teraz to już chyba jest standardem na rynku. Ja w sumie trochę nie śledzę już aż tak jak kiedyś. Jest też taki, taka karteczka dołączona z informacją, co to jest za nóż, z jakiej stali, z jakim materiałem rękojeści, kiedy był zrobiony i jest, jest też podpis. Jak widzicie, to się nie zgadza, <laughs> bo ja tą karteczkę od tego noża wydaje mi się, że albo jej nie dostałem, albo ją zgubiłem. Więc to jest tam od, od Giutko po prostu, ale chciałem pokazać, że, że taki dokument, czy też rodowód do noża jest, jest dołączany przez, przez Artura. No i co? Tyle z mojej strony. Jeżeli komuś się chciało obejrzeć i uważa, że to spoko było, no to się cieszę. A jak nie, to też spoko. Pozdrawiam wszystkich. Może jest to ostatni filmik, może nie. Zobaczymy, czy będzie czas Ivena. Na razie, miłego.